Raz, dwa, raz, dwa. Nie ma lekko. No idziemy zobaczyć kury.
Tak pojechałem, no, <laughs> miałem kamerę rozładowaną i tak nagrywałem, pierdoliłem do mikrofonu. Jest straszne. O, mamy kolegę motocyklistę przed nami.
Trzeba coś gadać, żeby przetestować te mikrofony. O, i widzimy, jak te mikrofony wyglądają teraz przyczepione do przetestowania właśnie o te trzy mikrofoniki. Słabe oświetlenie, być może będzie słabo to widoczne. Każdy z nich jest innego typu. Raz, dwa, trzy. I te mikrofony pojedziemy. No, a jeżeli nic się nie będzie nadawało do użytku, no to też zobaczymy. Wyjdzie w czasie nagrania, coś tam w czasie jazdy powiem do tych mikrofonów.
Nic się nie chce gadać.
No i to na razie jedziemy.
No dobra, jedziemy od Krawcowej. Nie ma lekko. Spodnie będą, ale gdzieś za tydzień. Teraz jestem na drugim mikrofonie, zobaczymy, co to będzie. Jeszcze tych dwóch mikrofonów w ogóle nie testowałem, absolutnie. Mamy Zabłudów. Kiedyś w pradawnych czasach, gdzie ciężko było nawet dobre lody kupić, to tutaj lody były najlepsze w okolicy. Co tu się dzieje?
Pożar jakiś, nic nie widać, straż wyje. Nie wiem, czy tu zawodowa jest, czy ochotnicza, cholera go wie. Chyba ochotnicza. A może i zawodowa. Trudno powiedzieć, nie wiem. Hamulce po wymianie. Bardzo dobrze mi hamują. Jeszcze mamy z 10 kilometrów. Damy radę. Ciekawi mnie, jak ten mikrofon będzie chujowo, to go wyrzucę. Chociaż przy takim huku to wiatr jest straszny. O, mamy kolegę motocyklistę przed nami. Czy skuterzystę. Zaraz go dogonimy. Nie przyzwyczaiłem się jeszcze do prędkości. To chyba jest motocyklista. Dobrze daje. Ze 110 pomyka. No zaraz go dojdziemy. Może nie będzie tak zimno. Czym on tam pomyka? Jakimś KTM-em? Pustka ma, z Bielska chyba. Ale ryczy. Z okolicy koleżka, puszcza mnie. Lewa, kolego, lewa.
Trochę zwolnił, jak mnie zobaczył. Podobno jestem na tej BMW-szce do milicjanta. Może chyba raczej do milicjanta. Do policjanta to raczej chyba nie. O, mamy tiry. Ładnie mu ryczy ten motorek. Słyszę tutaj go. Nie będziemy jechać, bo kurwa niebezpiecznie tu. Same zakręty. Na podwójnych ciągów nie wyprzedzamy, nie, pieprzyć to. Się nazbierała kolumna. Cholera. Kolega został za tirem. Może mocy mu brakuje, jakaś 250, ale ryczało to ładnie. Ale twardziel, taki jak ja. <laughs> Twardziel, kurwa, kto dzisiaj jeździ, to jest twardzielem. Nie, tutaj naprawdę nie ma gdzie wyprzedzać. Pierdolę, nie wyprzedzam. Chcesz fucking to bierz tym samochodem, ja odpuszczam. Znam trochę tą okolicę, to wiem, że tu nie ma gdzie wyprzedzać po prostu. Teraz w tej chwili zaraz dojedziemy już. Jakąś szybkę mam brudną. Przytarłem w garażu dzisiaj, bo ostatnio wybrałem się, chociaż było ciepło. Jak pojechałem, no, <laughs> miałem kamerę rozładowaną i tak nagrywałem, pierdoliłem do mikrofonu. Testowałem ten mikrofon jeden z tych trzech, które dzisiaj mam i się w sumie W jedną stronę parę minut nagrało, to ten dźwięk taki był. Trudno powiedzieć, zagięty miałem mikrofon, a z powrotem w ogóle ten mikrofon poszedł mi kurna pod szyję i prawie nic nie było słychać. No, nie popatrzyłem, jak się ułożył. Trochę długi kabłąk ma chyba. Trzeba będzie skrócić go. Jeżeli się okaże, że jest dobry, nie? Tak na szybkiego złożyłem dwa mikrofoniki dzisiaj. Z rana zobaczymy. My już prawie jesteśmy na miejscu. Kurwa we wsi wyprzedza. Jesteśmy w Rybołach, wieś handlowa. Ale nie widzę żadnego dzisiaj handlującego, nie ma czym handlować. Za wcześnie jeszcze. Na sałatę. Ograniczenie. Autobus zajechał na przystanek. Tu jest radar, kurwa, trzeba zwolnić. Trzeba zwolnić do radaru, do radara. Jakiś mądrala mi na dupę siadł. Chcę wyprzedzać, wyprzedzaj. Kurwa. Mało się nie zesra, podjeżdża. My skręcamy w boczną drogę. Może będzie trochę cieplej. Jesteś, jesteś. Jesteś, jesteś, jestem, jestem. Jestem, chyba nie wjeżdżam. Kury są. Kury są! Pyk, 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 pyk. Jak tam motorek będzie stał? Może tu jeszcze ziemia jest zmarznięta. Jakaś taka twarda. Ojejku, cholera go wie.
Czekaj, tu mamy zamknięte, tu komora leży. Trzeba byłoby komórę wziąć. Odłączyć ją. Dobra, tu mamy jakieś obskurnie tu. Dawno tu nie byłem. Tutaj to fajnie, a tam kury chodzą. Widzicie? O, i kogut pieje. Podjarałem się tym kogutem Kini. Kinia, pozdro. Musimy wypić kawkę, przebrać się trochę. Opiłujemy drzewko. Później zobaczymy, jak mieszkają kury na Podlasiu. W ogrodzie jeszcze nic nie ma. Pusto. Pusto i martwo. Do wiosny jeszcze daleko, bukszpan jakiś żółty. Uj, uj, uj. O, jeszcze gałązki chyba. Od świąt. Nie, nie chcą opadać. Jakieś chyba... Jeszcze jakieś chyba trzymają się kupy. Dobra. Dobra, to na razie.
No idziemy zobaczyć kury. Jak żyją na Podlasiu. Ogoliłem drzewko jedno. Trochę łyso. O, ale nie mamy ziarna dla kur. Zaraz zobaczymy. Nic nie mamy. A kogut jest? Ciekawa sprawa. Kogut czy nie ma tu koguta? Żeby mi dupy nie skroił ten kogut. Całą trawę wyżarły kury.
Dobrze, że odgrodzony. Chyba jakaś rasa podlaska. Czerwone. A to kurnik. Proszę bardzo. Jakie mają fachowe wejście? Co w środku, w kurniku? Zobaczymy. Jakiś tygrys nam. Ze światłem krucho. Może będzie coś widać, czy nie będzie? Kury, kury. Przegoniłem kurę. Ale kurnik fachowy. Kurde. Proszę bardzo, gniazdeczka. Gniazda. Tak żyją kury. Tak żyją kury na Podlasiu. <laughs> Kurnik ocieplany, proszę bardzo. Jebie trochę tu tymi kurami. Dobra. Spadamy stąd. Pa kury. Papa kury. I tak żyją kury na Podlasiu, szwędają się. A koguta nie widać. Gdzie kogut? Nie ma koguta? Gdzie kogut? Może dobrze, że go nie ma. By mi kurne dupsko skroił ten kogut. Kurde, bo macie zajebisty zamek. Sznurkowy. Ta, i tak żyją kury. I tak żyją kury na Podlasiu. Jakiś ptaszek poleciał. Ćwierka.